Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję głowicy termostatycznej FRITZ!DECT trzysta dwa. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w opakowaniu. Po otworzeniu pudełka znajdziemy oczywiście głowicę termostatyczną, poza tym jest instrukcja obsługi. Ostatnim elementem jest jeszcze adapter do grzejników w standardzie Danfoss R A. Ponadto w głowicy są już włożone baterie i oprócz tego już nic tutaj więcej nie znajdziemy. Obudowa głowicy jest dość prosta, jednak zawiera wszystkie niezbędne elementy. W głównej części znajdziemy ekran w technologii elektronicznego papieru, na którym wyświetlają się podstawowe informacje o sprzęcie. Wokół tego ekranu znajdziemy kilka klawiszy. Te na dole pozwalają na zmianę temperatury, która jest aktualnie używana na grzejniku. Poza tym jest taka śnieżynka, która uruchamia tryb otwartego okna, a po przytrzymaniu aktywuje blokadę klawiszy na przykład przed dziećmi. W prawym górnym rogu znajdziemy takie strzałki w górę, które uruchamiają tryb boost, czyli szybkiego podgrzewania pomieszczenia, a na samej górze między tą śnieżynką a trybem boost jest jeszcze klawisz menu. Na szczycie znajdziemy trochę elektroniki, która pozwala na sterowanie właśnie na grzejniku. Jest także pierścień, który nakręcamy w miejscu normalnej głowicy termostatycznej. No bo montaż jest tutaj bardzo prosty. Na początku odkręcamy głowicę, jaką wcześniej mieliśmy na grzejniku, przykręcamy nową i praktycznie całość jest już gotowa. FRITZ!DECT trzysta dwa ma montowanie na gwint M trzydzieści półtora milimetra. Tak jak wspomniałem, w zestawie mamy też adapter do Danfoss R A. Jeśli mamy grzejniki z innym gwintem, no to już musimy dokupić sobie samodzielnie adapter wedle własnych potrzeb. Po zamontowaniu możemy przejść do konfiguracji i łączenia z internetem. I tutaj bardzo ważna informacja, że wszystkie urządzenia marki fritz łączą się wyłącznie z routerami tej samej marki, bo funkcjonują one jednocześnie jako taka bramka pozwalająca właśnie na łączenie smart urządzeń, które będziemy stosować w domu. Nieco ogranicza to możliwości, no bo musimy się dostosować i zainstalować w mieszkaniu konkretnie router z oferty marki fritz. Nie mogą być to routery innych firm. Zwiększy to także koszt całego przedsięwzięcia, szczególnie jak już mamy jakiś dobry router, no bo decydując się na taką głowicę, najlepiej byłoby go wymienić. Na szczęście chociaż konfiguracja jest bardzo prosta, ponieważ wystarczy wcisnąć klawisz nad ekranem między śnieżynką a trybem boost, a od razu uruchamia się tryb parowania. Jeżeli taki tryb nam się tutaj nie pojawia, na przykład urządzenie było już skonfigurowane wcześniej, wystarczy przejść w ustawienia przytrzymując dłużej ten klawisz i przywracając jakby ustawienia fabryczne. Następnie wciskamy klawisz na obudowie routera, który jest dedykowany do łączenia się z urządzeniami Smart Home. W przypadku mojego routera Fritzbox czterdzieści sześćdziesiąt na przodzie jest dedykowany klawisz Connect, wystarczy go wcisnąć, a po chwili router i głowica połączą się ze sobą.
Wystarczy jedynie potwierdzić klawiszem OK w prawym dolnym rogu, a na samym końcu jeszcze możemy wybrać, w którą stronę ekran ma zostać obrócony, żeby nam się wygodnie na przykład odczytywało temperaturę. Do zarządzania głowicą potrzebujemy aplikacji Fritz Smart Home, w której się nie logujemy, nie potrzebujemy żadnego konta, wystarczy połączyć się z siecią wygenerowaną przez routery Fritz, a głowica pojawi nam się tutaj automatycznie. Funkcjonalność tego programu nie jest tutaj jakoś mocno rozbudowana. Przede wszystkim możemy zmniejszyć lub zwiększyć temperaturę, jest także uruchamianie trybu śnieżynki, czyli tego przykręcenia grzania po otwarciu okna, jest tryb boost, a także dwa ustawienia najczęściej używanej temperatury, w moim przypadku jest to dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy stopnie. Niżej znajdziemy wykres, jak kształtowała się na przestrzeni czasu temperatura w naszym mieszkaniu. Na samym końcu znajdziemy informacje na temat modelu urządzenia, stanu połączenia z siecią, a także poziomu naładowania baterii. I to tak naprawdę tyle. Ważnymi informacjami jest to, że całość jest niestety w języku angielskim, nie ma tutaj przetłumaczenia na język polski, co może być dla niektórych sporą wadą. Dodatkowo głowica może być głównie sterowana wtedy, gdy jesteśmy połączeni z routerem Fritz. Alternatywnie zdalnie możemy korzystać z głowicy, ale do tego potrzebujemy zewnętrznego adresu I P. Ja go niestety nie posiadam, co automatycznie przekreśliło możliwości sterowania poza domem, co trochę jak dla mnie mija się z celem, no bo głównie z takich głowic korzystałem właśnie wychodząc z domu, gdzie mogłem sobie nieco przykręcić temperaturę, a chociażby wracając do mieszkania na chwilę przed mogłem temperaturę zwiększyć. Tutaj to nie będzie możliwe, no chyba że faktycznie posiadamy ten zewnętrzny adres I P. Sterować oczywiście możemy też na samej głowicy. Najbardziej podstawowy jest no plus i minus pod ekranem, który pozwala na zarządzanie temperaturą. Poza tym jest ta śnieżynka, jest ten tryb boost, a także menu wywoływane poprzez przytrzymanie klawisza na samej górze. Tam znajdziemy możliwość przywrócenia ustawień fabrycznych, poza tym możemy wywołać obrócenie się w inną stronę ekranu, są podstawowe informacje czy ponowne wywołanie łączenia z routerem. Jeżeli z kolei nie przytrzymamy tego klawisza, tylko go krótko wciśniemy, to podejrzymy utworzone harmonogramy działania, a także historię temperatury za ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Najwięcej jednak znajdziemy w ustawieniach routera, wchodząc przez przeglądarkę internetową na stronę fritz kropka box. Tutaj ponownie musimy być połączeni do sieci wygenerowanej przez router Fritz i wchodząc w zakładkę Smart Home znajdziemy właśnie głowicę termostatyczną. Tutaj na początku zmienimy nazwę, możemy podejrzeć wersję oprogramowania, sprawdzić, czy urządzenie jest połączone, oraz jaki jest stan naładowania baterii. Poza tym możemy uruchomić blokadę przycisków, jest także wyłączenie dostępu dla aplikacji na smartfonie. Poza tym możemy ustawić temperaturę komfortową i obniżoną, która też pojawia się potem w aplikacji i tutaj wybieramy już, jak nam będzie wygodnie. Te temperatury komfortowe i obniżone możemy nałożyć na oś czasu, ustalając w jakich dniach, w jakich godzinach temperatura automatycznie będzie się zwiększała. W taki sposób też tworzymy te harmonogramy działania, które też pojawiają się potem na głowicy. Niestety to sterowanie harmonogramami jest dostępne wyłącznie przez przeglądarkę, w aplikacji tego nie mamy. Niżej znajdziemy przełączenie urlopowe, które pozwala maksymalnie obniżyć temperaturę w określonym czasie. Jest także zarządzanie, w jakich terminach ma się wyłączyć całkowicie ogrzewanie i ustalamy tutaj terminy poza sezonem grzewczym. Niżej dostosujemy czułość wykrywania otwartych okien. Jest także możliwość dobrania, przez jaki czas będzie zamknięty zawór po wykryciu otwarcia. Dostosować możemy także odchylenie temperatury, no bo termometr jest wbudowany w głowicę, co oznacza, że temperatura w pomieszczeniu będzie nieco przekłamana, bo przecież pomiar będzie odbywał się bezpośrednio przy grzejniku. A jak o temperaturze mowa, to w drugiej zakładce, która jest nazwana właśnie temperatura, znajdziemy ponownie podgląd, jaka temperatura była zmierzona przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny. No i z głównych funkcji to tak naprawdę tyle. Mamy więc wszystko, co najważniejsze. Możemy stworzyć wygodne harmonogramy, utworzyć jakieś terminy poza sezonem grzewczym, gdzie nie będzie się grzało, czy na przykład możemy obniżyć temperaturę, gdy będziemy dłużej poza domem. Te ustawienia w przeglądarce są już w języku polskim, co już oceniam jak najbardziej na plus, no bo aplikacja, jak wspomniałem, jest po angielsku, menu w głowicy z kolei jest po niemiecku. Na szczęście przeglądarka jest już jak najbardziej po polsku. Jeśli chodzi o działanie głowicy w praktyce, to jak najbardziej to się sprawdza. Wszystko, co zadamy, bezproblemowo wykonuje się właśnie na tym urządzeniu. Głowica dobrze pilnuje określonych ram czasowych, utrzymuje temperaturę na zadanym poziomie. Dodatkowo głowica też szybko reaguje na wszelkie zmiany, które wprowadzimy, czy to z aplikacji, czy to właśnie przez tą przeglądarkę, czy chociażby korzystając z klawiszy na obudowie. Jedyną drobną niedogodność podczas korzystania widzę w tym, że ekran na głowicy się nie podświetla, przez co wieczorem już nie zobaczymy, jaką temperaturę ustawiamy, no chyba że sobie doświetlimy okolice grzejnika. Dodatkowo temperatura ustawiona w aplikacji pojawia się z delikatnym opóźnieniem na ekranie głowicy ze względu na oszczędzanie energii, żeby te cyferki cały czas się też nie aktualizowały i zbędnie nie zużywały baterii. FRITZ!DECT trzysta dwa został wyceniony na około trzysta złotych i ta cena jest jak najbardziej ok.
Jednak no trzeba wziąć pod uwagę, że musimy jeszcze dokupić router, co znacząco zwiększa koszty całości. Ogólnie muszę powiedzieć, że jest to kawał dobrego sprzętu, który jak najbardziej sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Jeżeli ustawimy sobie harmonogramy według własnych potrzeb, to wszystko działa niemal bezobsługowo. Urządzenie też reaguje na ręczne ustawienia, czy chociażby na otwarcie okien. Jest tutaj jednak kilka aspektów, które osobiście nie do końca mi się podobają. Przede wszystkim no, konieczność posiadania dedykowanego routera. Do tego, żeby zdalnie zarządzać urządzeniem, potrzebujemy zewnętrznego adresu I P. Ponadto nie mamy aplikacji w języku polskim, w głowicy też jest tylko niemiecki, a oprócz tego, jeżeli chcielibyśmy sterować harmonogramami, musimy skorzystać z przeglądarki, w aplikacji tego nie mamy. W ogólnym rozrachunku uważam, że jest to sprzęt z potencjałem, który wygląda fajnie, sprawdza się dobrze, jest świetnie wykonany i realnie utrzymuje temperaturę taką, jaką sobie wybierzemy. Jednak no z drugiej strony jest tutaj kilka właśnie takich dziwnych aspektów, głównie właśnie w oprogramowaniu, które osobiście chciałbym nieco usprawnić. A co wy sądzicie o takiej głowicy? Czy wy byście ją kupili, czy szukalibyście jednak czegoś innego? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na O I O T kropka P L, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!